Ta plama już nawet delikatnie wystaje, przynajmniej przy lewej krawędzi nad lakier. To dobrze, bo będzie z czego zejść. Z prawej strony można jeszcze troszkę dodać, bo dalej tworzy bardzo twardą krawędź spadku. Tutaj już nie będziemy nic dolewać. Tutaj jeszcze dolejemy. Tak samo jak i tutaj i tutaj. Oraz w tych małych otworkach. Tak czy siak dolewać będziemy dopiero. No i tutaj oczywiście. Dolewać będziemy dopiero po położeniu jednej warstwy bezbarwnego na całość. Mamy już następny dzień rano, tak przy okazji. No i lakier zaczął nam się ścinać. W momencie, w którym kładę, momentalnie matowieje. Co znaczy, że trzeba wyczyścić porządnie pędzel i dać instrumentowi jeszcze wyschnąć. No nic, no w takim razie po prostu nałożymy nadmiar na wierzchu.
Nie tuptam w miejscu, w którym nakładałem lakier, ale wokół niego. Tak, żeby jak najbardziej zmiękczyć jego krawędzie. Dzięki temu nie powstaną potem brzydkie żery. Dobrze, co się robi w momencie, w którym lakier zaczyna nam się ścinać? Otóż przede wszystkim porządnie myjemy pędzle i pozbywamy się lakieru ze słoika. Możliwe, że dostało się do niego trochę wody. Możliwe, że dostał się do niego kurz. Nieważne, to tylko odrobinka lakieru, który może zniszczyć nam pracę. Więc przede wszystkim porządnie płuczemy pędzel w spirytusie, po czym trzeba porządnie wymyć go w mydle i wypłukać, ustawiając go w taki sposób. Mały pędzelek tak samo. A stary lakier do kibla. Witamy wieczorem. Mamy nasze narzędzia po porannym umyciu. Pędzel jest czyściuteńki i wysuszony. Jeden i drugi. Jeszcze na wszelki wypadek, zanim zaczniemy pracę, jeszcze raz przemyjemy słoik spirytusem, żeby mieć pewność, że nie została na nim nawet odrobina kurzu oraz wody. Ok, teraz powinno być już dobrze. Damy tej warstwie spokojnie wyschnąć przez 24 godziny. Może nawet i ciutkę więcej.
A potem przeszlifujemy całość i zobaczymy, na jakim etapie równania jesteśmy. Pim, param, pam, pam. No dobra, minęły 2 dni. Nasz lakier już bardzo porządnie wysechł. Tak naprawdę to, wiecie, pełna krystalizacja lakieru trwa od miesiąca wzwyż. Tak naprawdę około pół roku. Ale to tylko w przypadku, kiedy kładzie się od początku cały lakier, ponieważ każda następna warstwa roztapia wszystkie poprzednie. Lakier spirytusowy krystalizuje się, a nie polimeryzuje. Poczekajcie, poświecimy sobie jeszcze tutaj. Lepiej zacząć troszkę drobniej i nie przeżreć lakieru w całości. Mamy więc papier wodny 500. Gdyby był to papier mikra, moglibyśmy robić to na mokro. Niestety ten papier, który ja mam, potrafi brudzić. Zaczynamy oczywiście od tych miejsc, w których nakładaliśmy łaty i staramy się wyszlifować je na płasko w stosunku do reszty lakieru. Staramy się wyszlifować je na płasko w stosunku do reszty lakieru. W ogóle nie przyciskamy. Chodzi o to, żeby zrobić to na tyle mocno, żeby to wyrównać, a na tyle słabo, żeby nie przeżreć lakieru do żywego drewna i nie narobić następnych dziur.
I'm really much amazed, I'm gonna take you home. I lift you up, I take you down, I make you moan, I want to drown in you.
Nie ma naprawdę co przyspieszyć tej pracy. Lakier ma dopiero 2 dni, więc najprawdopodobniej będzie tworzyć tego typu strupy na papierze ściernym. Znaczy z resztek ścierwa na papierze ściernym oraz z lakieru i mogą przykleić się do reszty instrumentu. Oczywiście w bardzo łatwy sposób można zapobiec powstawaniu tego typu strupów. Wystarczyłoby pomoczyć papier i zrobić to na mokro. Ale wtedy ścierwo, które się z niego wykruszy, zacznie brudzić instrument. Więc na mokro będziemy robić dopiero watą stalową.
I feel a touch, it makes me want you even more. So tell me that you like me, and that's for sure. I bite your lip, I grab your hair. The air's burning.
I hear you moan, it makes me want you even more. This night will never end, and that's for sure. I feel your skin, I grab your hair. The air's burning.
Zawsze trzeba kontrolować, czy schodzimy jeszcze z nadmiaru, czy już robimy dziurę. Bardzo często jest tak, że lakier zbiera się przy krawędziach, na środku, zostawiając dziurę. Wtedy trzeba go trochę dolać. Bezpiecznie jest go dolać, zostawić na następny dzień i wtedy wyszlifować jeszcze raz, niż zrobić dziurę. Mamy jeszcze odrobinkę nadmiaru.
I jeszcze raz szlifujemy całość.
Your lips, your eyes, you make me feel divine. I can't remember when I danced last time. You lift me up, you take me down, you make me love, I want to drown in your heart.
Your smile, your face, I'm really much amazed. I'm gonna take you home. I lift you up, I take you down, I make you moan, I want to drown in you.
Mistrz Franciszek Marduła zawsze mawiał, zresztą to samo powtarzał profesor Antoni Krupa, że instrument powinien być opracowany i doszlifowany najlepiej we wklęsce i przy krawędziach, ponieważ to są miejsca, które ścierają się najmniej podczas użytkowania, a wszystkie wypukłe miejsca dopolerują się same. Oczywiście i tak muszą być wypolerowane na początek. Tak czy siak chodzi o to, że najwięcej czasu i energii należy zawsze poświęcić na miejsca najtrudniej dostępne w instrumencie. Bo to właśnie ich wykończenie świadczy o umiejętnościach warsztatowych i klasie twórcy.
I szczerze mówiąc, coś w tym jest. Dobre instrumenty można poznać po sposobie wykończenia miejsc, których nie widać, szczególnie płyty wierzchniej od spodu, belki basowej, klocków i pieńków narożnikowych. Jeśli instrument, ale także wklęsek, stopy, podcięcia ślimaka, tych wszystkich miejsc, w których trzeba wiedzieć, jak na nie patrzeć i gdzie szukać. Jeśli tam instrument jest źle wykończony, to najprawdopodobniej ktoś, kto go tworzył, robił go na szybko. Jeśli ktoś nie jest w stanie poświęcić czasu na odpowiednie wykończenie instrumentu, znaczy, że może instrument nie był wart odpowiedniego wykończenia. Tak więc zwracajcie uwagę na szczegóły, wybierając instrument.